Siema, tu Stary Dziad. Zbliża się szósty sezon Diablo dwa Resurrected. Reset Laddera i wielu z Was, wielu z moich widzów na pewno będzie chciało w niego zagrać. Co więcej, wielu będzie chciało się ścigać, dorobić się na nim i najbardziej stabilnym sposobem na dorobienie się na restarcie Laddera jest farmienie pochodni na Uber Tristram. Jednak jest to bardzo trudne. Dlatego zapraszam Was do poradnika, w którym pokażę Wam, jak możecie dosłownie w kilka godzin, o ile gracie w teamie, albo kilkanaście, kilkadziesiąt, stworzyć postać, która będzie farmić Uber Tristram. Są dwie klasy, które radzą sobie z tym i jest jedna, która jest zdecydowanie lepsza niż druga. To wszystko opowiem w tym filmie. Opowiem też, jak farmić Uber Tristram w teamie, jakie postacie jako support się przydadzą, jakie triki możecie użyć. Także mam nadzieję, że ten film Wam się przyda. Zapraszam oczywiście do komentowania, lajkowania i subskrybowania kanału. Pierwszą postacią gorszą jest zabójczyni, dokładnie Kika Sinka. Taką zabójczynię możecie bardzo łatwo stworzyć, jednak żeby pewnie ona zabijała Ubery, szczególnie na hardkorze będziecie potrzebować support teamu, gdyż posiada ona pewne wady. Najważniejsze rzeczy, które musicie wiedzieć, żeby zabić Ubery, to jest tak. Po pierwsze musicie używać druzgocącego uderzenia, bo inaczej zjechanie ich życia jest bardzo trudne z itemami, które są dopiero po restarcie Laddera bardzo słabe. Więc druzgocące uderzenie, musicie blokować ich regenerek życia, więc potrzebujecie otwarcie rany i to jest bardzo trudne do zdobycia, szczególnie na początku. Po trzecie, potrzebujecie też wykradać z nich życie bardzo szybko, więc potrzebujecie, znaczy bardzo szybko, potrzebujecie bardzo szybko atakować, żeby wykradać życie, czyli potrzebujecie klątwę wyssania życia, żeby każdy atak wykradał maksymalną ilość życia. Oprócz tego potrzebujecie także bardzo wysokie rezisty. Mephisto ma dwudziesty poziom aury przekonanie, czyli zmniejsza wasze rezisty o sto dwadzieścia procent. Dodatkowo biorąc pod uwagę, że to jest piekło, macie minus sto dziewięćdziesiąt, a więc żeby mieć skapowane rezisty na, na siedemdziesiąt pięć procent, potrzebujecie mieć na błyskawicę tutaj poziom dwieście sześćdziesiąt pięć procent premii do odporności na błyskawice i najlepiej jakbyście jeszcze zebrali jakąś absorpcję błyskawic, bo Mephisto jest problemem. Zanim przejdę do tej zabójczyni, powiem wam też, jak team może wam pomóc. Po pierwsze, jeżeli robicie Ubery w teamie, ważne, żeby portal otworzyła czarodziejka i na P jeden przyleciała przez miasto, żeby zrespawnować Ubery na Players jeden. Dzięki temu będą miały mniej życia. Po prostu przelatuje, nawet, wiecie, nie przez środek, tylko tak, żeby je minąć, dwa i pół ekranu od nich, żeby im się życie już e, zapisało jako P jeden. Potem czarodziejka wychodzi. I jakie postacie potrzebujecie? Potem potrzebujecie Barba najlepiej, który rzuci okrzyki na was. Jeżeli gracie Kikasinką, bardzo przydatna będzie czarodziejka z enchantem, która podbije wam skuteczność ataku.
I bardzo dobry będzie druid na falę uderzeniową, który będzie w stanie powstrzymać wszystkie miniony przed tym, że cokolwiek robiły, po prostu będzie je stanował. Teoretycznie dobry jest też Necro z bandą przywołańców, cokolwiek by to było, że po prostu jako masa blokował wszystko, co się rusza, ale nie jest konieczny. Więc najważniejsze postacie to jest według mnie Barb z B O i Druid z, z falą uderzeniową. Jeżeli macie w drużynie Paladyna z aurą przekonania dwudziesty pierwszy poziom lub wyższy, to ona będzie, zlikwiduje aurę Mefista. Po prostu nałoży się na Mefista i Mefisto nie będzie zdejmował wam odporności, co sprawi, że nie musicie wyciągać aż takich absurdalnych wartości tutaj na odporności na błyskawice. Także Paladyn teoretycznie na dwudziestym pierwszym levelu także się przyda. Może on używać na przykład Holy Bolta, przekonanie Holy Bolt będzie was leczył, będzie czyścił demony i nieumarłych przyzwanych, może używać pięści niebios. Bardzo dobry support. Także jeżeli robicie to w teamie, naprawdę będzie wam dużo łatwiej, szczególnie na hardkorze. Nie, nie polecam wchodzić samemu, ale jeżeli chcecie, to taką zabójczynią nie będzie to proste, aczkolwiek jest to teoretycznie możliwe, bez B O bardzo trudne. I teraz pokażę wam, jak rozdałem umiejętności. Używacie pazura smoka i to jest zmaksowane. To jest wasza umiejętność docelowa. Bardzo szybki atak z dobrym bonusem do skuteczności ataku. W dyscyplinach cienia mam zmaksowany płaszcz cieni i maks-, zmaksowane zniknięcie, żeby mieć po prostu zmaksowane rezy, odporne, zmniejszenie obrażeń fizycznych, a płaszcz cienia będzie blokował część damage'u od minionów, które są przyzywane przez Ubery. W pułapkach zero. Teoretycznie możecie uderze-, uderzenie umysłu używać, ale to tak bardziej jak biegacie, bo jak już walczycie, to nie ma czasu na rzucanie tego zaklęcia. Także tak to się prezentuje. I teraz tak, problemem jest, problemem jest skuteczność ataku na tej, na tej zabójczyni, gdyż musicie Ubery jak najczęściej trafiać i z mojego doświadczenia to jest około dziesięć tysięcy sk-, skuteczności ataku, żeby to miało sens, jednak jest to bardzo ciężko osiągnąć. Jeżeli chodzi o przedmioty, które używacie, to tak, jako broń możecie używać czerni, która daje wam czterdzieści procent druzgocącego uderzenia. Rękawice i buty, yy, pierścienie powinny się skupiać, tak, ja tutaj mam buty stopy goblina, ale jeżeli nie znajdziecie sto-, stóp goblina, które wam dadzą d-, d-, druzgocące uderzenie, to jakieś drugopoziomowe buty. Oczywiście damage z kopa liczy się z butów, nie z broni, pamiętajcie o tym, tutaj macie obrażenia z kopnięcia, aczkolwiek obrażenia same fizyczne nie są tak istotne. Najważniejsze jest otwarcie rany i najważniejsze jest druzgocące uderzenie. Także to mogą być jakieś drugopoziomowe buty. Najlepiej jakbyście znaleźli jeźdźca rzezi, no ale jakie macie szanse? Na początku laddera bardzo ciężko.
Ringi są to Blood Ringi i Blood Amulet. Musicie szukać na tym odporności na błyskawice, jeżeli innych odporności, wykradanie życia, bonus do życia, fajne bonusy, wszystko co zwiększa waszą przeżywalność. Rękawice do odporności na błyskawice, pas, takie pasy może kup-, możecie kupić u kupców, są one zawsze czerwone, pasy wieloryba, e, które dają maksymalnie sto do życia. Jakby dały jeszcze jakieś rezy, byłoby spoko. Talizmany, które powinniście szukać, to powinny być talizmany do skuteczności ataku, do życia i do odporności, przede wszystkim na błyskawice, ale też bardzo przydaje się ogień jako drugi, zimno także jest przydatne. Zbroja jest to przymus i wiem, że runa um jest dosyć rzadka, ale potrzebujecie mieć jakieś źródło otwarcia rany. Jeżeli nie macie e, rękawic Drakuli i, i mm, jeźdźca rzezi, to przymus jest idealnym źródłem otwarcia rany, oprócz tego daje rezy i jeszcze dodatkowo trochę druzgocącego uderzenia. Bardzo dobra zbroja. Um do znalezienia na, na kuźni. Jeżeli gracie w teamie, jedna osoba z ośmiu powinna runkę um znaleźć. Tarcza. Bardzo ważne, że mieć jakieś źródło nie można zamrozić i najłatwiej jest to zrobić na tarczy rym. Bardzo prosta do złożenia, dodatkowo daje wam rezy. I hełm, grunt. Najprostszy sposób, żeby zdobyć absorpcję błyskawic, dodatkowo bardzo duży bonus do odporności na błyskawice, także must have. Teraz tak, patrzcie, skuteczność ataku w tym momencie to jest pięć tysięcy sześćdziesiąt trzy i to jest bardzo mało. Jeżeli znajdziecie set anioła, czyli pierścień amulet anioła, będziecie mieli znacznie podbitą skuteczność ataku i to wam może wystarczy. Możecie też szukać kapliczki walki, która wam podbije razy plus dwieście procent skuteczność ataku do bardzo wysokiego poziomu, do parunastu tysięcy i wtedy też jesteście urządzeni. Jeżeli nie, przydałaby się czarodziejka z dwudziestym poziomem enchanta, żeby podbić tą skuteczność ataku. Ja tutaj użyję szczytowanej kończyny demona na sobie, szczytowanej, bo ma pierwszy poziom, ale po prostu nie chciałem siły tutaj ładować, tak jakbym miał czarodziejkę w teamie. No i najważniejsze, różdżka z ładunkami klątwy wykradania życia. Sprawdzę jeszcze, czy jest P jeden i pokażę wam, to jest ciężka jazda. Według mnie bez teamu, kika sinką jest to zrobić ekstremalnie trudno, no ale możecie, możecie próbować, tak? Możecie próbować, ja teraz spróbuję. Używam oczywiście zniknięcia na sobie. Mm. No i co? Lecimy. Wchodzimy. Czekajcie, tutaj mi się coś jeszcze... Dlaczego mi się tutaj tak przełączyła scena jakoś w nagrywaniu?
Kompletnie nie wiem, jak to naprawić. Okej. Przepraszam, drobne problemy techniczne. Wracamy. Także idziemy na Ubery. Rezy na Mephisto są dobre, ale on i tak nas zone-shotuje. Oczywiście full rejuwy muszą być. Kusimy, leci Mephisto. Klątwa na niego. Sami widzieliście, nic mu nie zrobiłem. E, mimo że tutaj mamy druzgocące uderzenie osiemdziesiąt procent. Mamy sporą szansę na otwarcie rany. Gdzie to jest? trzydzieści trzy procent, no to za dużo damage'u w niego nie weszło. Teraz tak, lepiej jak są magowie, bo magów można, bo magów można wyłączyć płaszczem cieni. Ale jest to mega trudne i mega niebezpieczne, bez, bez rozkazów. No i dętka. Jak widzicie, Mephisto dalej może was bardzo łatwo zabić i naprawdę trzeba się postarać. I według mnie bez teama, kick, bez teamu Kikasinko prak-, praktycznie nie ma szans w pojedynku z Uberami. Jakby był team, powstrzymaliby oni miniony, Kikasinka mogłaby się na nim skupić i go wyczyścić, ale solo jest mega, mega ciężko. Pokażę wam teraz build, który jest znacznie lepszy. Muszę przerzucić tylko część itemów z tej Kikasinki na niego. Jest to oczywiście Paladyn. Przewaga Paladyna jest podstawowa. Paladyn używa Smite'a, a Smite ma sto procent na trafienie niezależnie od waszej skuteczności ataku. Dzięki temu Możecie całkowicie zlać wszelkie tematy skuteczności ataku. Macie po prostu sto procent na trafienie. Jak widzicie, tu był Ardian, to będzie Haman. Pozdrawiam chłopaki, wiem, że będziecie to oglądać. To jest mój team i my pl-, mamy plan zabić Ubery. Mam nadzieję, że ten film ich przekona do tego, żebyśmy robili to paladynem. Teraz tak. Y, mhm. Wszystko za ciężkie. Ale mam nadzieję, że wszystkich punktów siły jeszcze nie rozdałem. Tak jest. Mm, to nawet dziewięćdziesiąt pięć, ale możemy poradzić sobie bez stóp goblina. Mm, nie mam tutaj żadnego, żadnego paska. No dobra, zobaczmy jak tam rezy. dwieście siedemdziesiąt dwa, to już jest wystarczająco. I teraz tak. Na Paladynie macie pewną przewagę, bo możecie na przykład, tak jak mówię, macie przede wszystkim sto procent trafienia ze smite'a. Potrzebujecie to druzgocące uderzenie. Możecie używać czerni, ale możecie też używać złośliwości i wtedy macie sto procent na otwarcie rany, a druzgocące uderzenie musi pochodzić wtedy z, najprawdopodobniej z butów, czyli właśnie ze stóp goblina albo jeźdźca rzezi. Możecie używać tarczy rym, żeby było nie można zamrozić. Jeżeli jednak ciężko wam uzyskać rezy, teoretycznie możecie używać tarczy z czterema diamentami. To jest tarcza, która podstawowa ma dwadzieścia pięć procent na wszystkie odporności. Tarcze paladyn mają automatycznie odporności, e, jakiś bonus, maksymalnie plus czterdzieści pięć. I z czterema diamentami macie, z czterema diamentami macie sto jeden procent. Ja tutaj używam komba z przymusem. Zobaczmy, jak wyglądają mm, staty. pięćdziesiąt pięć druzgocące, trzydzieści trzy otwarcie rany. trzydzieści trzy to jest naprawdę wystarczająco, więc w ogóle nie musicie się przejmować, e, przejmować skutecznością ataku. I teraz jeżeli chodzi o rozdanie punktów, to pchnięcie, święta tarcza max i fanatyzm zmaksowany. I wasz atak będzie trafiał za każdym razem. Oczywiście życia jakoś dużo tutaj nie mamy. Nie mamy też redukcji obrażeń fizycznych, ale zobaczymy, jak poradzi sobie paladyn w porównaniu do, do zabójczyni. E, zapomniałem jeszcze przerzucić różdżkę wykradania życia.
Czyli tak, czerń, coś tam do rezów, przymus, grunt oczywiście bardzo polecam, szczególnie na Uber, Uber Mefista. Na pozostałe Ubery, czyli na Diablo i na Baala, warto też popracować nad resistem na ogień, który ja tutaj mam niestety bardzo, bardzo niski, ale teoretycznie mogę ubrać na przykład tą tarczę i wtedy rezy są już dużo, dużo lepsze. E, możecie też pomyśleć o większej ilości, e, większej ilości Z, zręczności, żeby mieć po prostu skapowany blok albo trochę wyższy. Ja w tej chwili mam, widzicie, jedynie czternaście procent, ale to też jest pierwszopoziomowa tarcza, dosyć słaba. No dobra, jeszcze różdżka. No jak widzicie, poszło dużo lepiej, ale nie aż tak dobrze jak, jak, jak wcześniej. I to, co mnie zabiło, to były przede wszystkim znowuż miniony. Także tutaj solo da się to zrobić, ale potrzeba według mnie więcej bloku, lepsze rezy na, e, lepsze rezy na pozostałe, mm, pozostałe żywioły, czyli na ogień, na błyskawice. Na błyskawice mieliśmy skapowane, ale na ogień, na zimno. No i z teamem jest to zrobić dużo lepiej. Jednak dzięki temu, że ten paladyn trafiał cały czas, no właściwie tylko taki duży burst od Mefista coś mu robił. Gdybyśmy mieli jeszcze na sobie okrzyki, myślę, że spokojnie byśmy to wysolowali. Także tak mniej więcej powinniście ubierać swoje postacie. Mi się nie udało, ale poszedłem tutaj w ekstremalnie słabym sprzęcie, żeby pokazać wam, jak, jakie post-, jak słabe postacie mogą podejść do Mefista. Oczywiście, wiadomo, to było, e, nieudane podejście, ale myślę, że z teamem jest to spokojnie do zrobienia, jeżeli raszujecie kilka godzin po starcie Laddera. Także powodzenia, dobrych dropów, do usłyszenia i trzymajcie się.